Wszystko zaczęło się od głupiego spaceru. Spotkałam go wtedy. Myślałam, że to normalny koleś. Nawet mi się spodobał. <laughs> Bardzo spodobał. Okazało się, że pokochałam początek końca mojego normalnego życia. Na imię miał Walter. Wydawał się zwyczajny, może trochę aspołeczny. Miał duże brązowe oczy, jasne blond włosy i był znacznie wyższy ode mnie. Kiedy wracałam ze spaceru z psem, podbiegł do mnie pod moim domem. Uśmiechnął się szczerze i podał mi mój dowód osobisty, mówiąc, że wypadł mi parę metrów dalej. Na to wspomnienie cała drżę. Tak, to był początek. O matko, dziękuję ci strasznie. Miałabym problem, gdybym go nie znalazła. Odpowiedziałam wdzięczna i lekko zauroczona jego uśmiechem.
Nie ma sprawy, nie trudno cię poznać po zdjęciu.
Znowu ten uśmiech. Był oszałamiający, a jednak czułam dziwny niepokój.
Na imię mam Walter. Może dałabyś się zaprosić jutro na kawę?
Zamrugałam zdziwiona. Historia jak z jakiegoś filmu. Szczerze mówiąc, zawsze marzyłam o takim początku miłosnej historii. Zresztą jak większość dziewczyn w wieku dwudziestu lat i nie tylko. Jasne, w kawiarni na Paradise Street o piętnastej? Uśmiechnęłam się.
Pewka, będę na pewno.
Mrugnął do mnie i oddalił się w swoją stronę. Wróciłam do domu cała w skowronkach, co nie uszło uwadze mojej mamy. Palnęłam jej tylko coś, że mam dobry dzień. Nie chciałam słuchać o tym, jak niebezpieczne jest umawianie się z ludźmi, których się prawie nie zna. To był mój drugi błąd, zaraz po umówieniu się z nim. W nocy byłam tak podekscytowana, że nie mogłam zasnąć. Obejrzałam dwie części Ghost Ridera, zanim zorientowałam się, że jest już w pół do pierwszej. Uff, dobrze, że jutro sobota. Wstałam, żeby nalać sobie coli, zabrać z kuchni jakieś ciasteczka i obejrzeć kolejny film. Gdy przez okno w pokoju zobaczyłam jakiś cień. Podeszłam do okna, aby się temu lepiej przyjrzeć. Przed moim domem, prosto przed moimi oknami stał jakiś człowiek, cały ubrany na czarno, w kapturze i patrzył wprost na mnie. Wystraszyłam się, ale próbowałam to sobie jakoś logicznie wytłumaczyć. Może jakiś nawalony idiota albo komuś się po prostu spodobał nasz dom. Głupie tłumaczenie, ale lepsze niż myśl, że to jakiś morderca planujący, jak się tu dostać. Kiedy wróciłam do pokoju, już nie sprawdzałam, czy dalej tam stoi. Obejrzałam kolejny film, posiedziałam na Facebooku i tak do trzeciej w nocy, aż poczułam się senna. Wstałam, żeby zgasić światło i wtedy spostrzegłam, że on dalej tam stoi. Wystraszyłam się nie na żarty. Szybko obudziłam tatę i poprosiłam, żeby przyszedł do mojego pokoju i spojrzał na tego gościa.
Jednak kiedy już tam dotarliśmy, tego kogoś już nie było. No oczywiście. Tata powiedział, że jak jeszcze raz go zobaczę, żebym zrobiła zdjęcie i wtedy to zgłosimy. A na razie mam się nie przejmować. Łatwo mu mówić. To nie w jego okno koleś się lampił trzy godziny. Z niepokojem okryłam się kołdrą, zamknęłam oczy i zasnęłam. Rano już nie pamiętałam o dziwnym zdarzeniu w nocy. Byłam zbyt podekscytowana randką z brązowookim. Jak to kobieta szykowałam się dwie godziny. Kiedy dotarłam na miejsce, on już tam czekał, uśmiechając się i machając do mnie. Spędziliśmy razem cudowne cztery godziny. Opowiedziałam mu nawet o wczorajszym zdarzeniu, na co zareagował nieco dziwnie. Tonem tak spokojnym, jakby mówił o pięknie natury, powiedział.
Może mu się spodobałaś i chce cię mieć tylko dla siebie.
Znów się uśmiechnął, ukazując wszystkie zęby, po czym dodał.
Nie bój się niczego. Ja będę zawsze przy tobie. Obiecuję.
Uspokoiłam się nieco, jednak takiej reakcji się nie spodziewałam. Zachował się dziwnie, jakby prowadził jakąś grę, jakby nie był zdolny do uczuć, ale wręcz stworzony do ich udawania. Ale z każdym następnym spotkaniem coraz bardziej stwierdzałam, że się myliłam. Kiedy mnie przytulał, całował w czoło czy w nos, czułam się najszczęśliwsza i najbezpieczniejsza na świecie, chociaż człowiek w kapturze zaczął pojawiać się coraz częściej. Policja oczywiście nie znalazła nikogo podobnego do opisu i w końcu przestali mnie brać na poważnie. Zresztą nie tylko oni, moja rodzina także. Twierdzili, że na zdjęciu widzą tylko czarną plamę. Tylko Walter brał mnie na poważnie. Jakieś dwa miesiące po naszym pierwszym spotkaniu usłyszałam od rodziców. Wyjeżdżamy do cioci na wieś, pakuj się. Zmarszczałam brwi. I co ja będę robić przez tydzień bez internetu, kablówki i, no, znajomych? Chcesz być sama tydzień w domu? Przy twojej wyobraźni to się może źle skończyć. Skrzywiłam się. Skoro to tylko moja wyobraźnia, to nic mi się nie stanie. A jeśli zginę, będziecie przynajmniej wiedzieli, że miałam rację. Proszę również o specjalny napis na nagrobku. Miała rację do samego końca. <laughs> Bardzo śmieszne, Zołzusiu. No to w takim razie zostajesz sama. Znasz zasady. Zero imprez, zero alkoholu i... Tak, tak. Przerwałam jej. Wszystko wiem, mamo. Na wieczór już ich nie było. Oczywiście na drugi dzień spotkałam się z Walterem u mnie. Oglądaliśmy filmy, zajadając popcorn i pijąc piwo. Zachował się grzecznie, nienachalnie i... no po prostu idealnie.
O dwudziestej trzeciej zmył się do domu, całując mnie w czoło i po raz pierwszy w usta. Nie musiałam dużo sprzątać. Walter wcześniej wszystko ogarnął, więc poszłam do łazienki wziąć długą kąpiel. Kiedy wyszłam z łazienki, jak mnie Pan Bóg stworzył, po czyste ręczniki, <laughs> jestem sama, więc mogę korzystać, mój pies zaczął przeraźliwie szczekać w drugim pokoju. Okryłam się ręcznikiem i poszłam tam. Był schowany pod łóżkiem, skąd dało się usłyszeć warczenie. No chodź, kochanie, powiedziałam, uśmiechając się do zwierzęcia, ale ani myślał wyjść. Usłyszałam lekki grzmot. No tak, burza. Mój mały, biedny kundelek nie bał się niczego oprócz burzy. Wróciłam do łazienki i omal nie umarłam ze strachu. Na zaparowanym lustrze było napisane „Widzę cię”. Natychmiast zadzwoniłam do Waltera. Przecież chcieć się dodzwonić do kogoś u mojej ciotki równało się z połączeniem z kimś w Sylwestra o północy. To musiałby być cud. Siła zasięgu na wsi. Zaczęłam się szybko ubierać. Walter był u mnie w ciągu pięciu minut. Jak to możliwe? Przecież mieszka parę przystanków dalej. Wytłumaczył, że po prostu spacerował jeszcze po okolicy, bo nie było autobusu. Zdziwiłam się, że nie wrócił tutaj, ale byłam tak roztrzęsiona, że nie myślałam o tym długo. Został ze mną całą noc, głaszcząc mnie po głowie i szeptając czułe słówka, dopóki nie zasnęłam. Potem było coraz gorzej. Dostawałam karteczki wciskane pod drzwi. To były jakieś chore wiersze. Jedne po prostu romantyczne, inne zaś obrzydliwe, erotyczne. A Waltera nie było. Wyjechał na dwa dni na chrzest bratanicy. Popadłam w depresję, w paranoję. Każdy najmniejszy szelest uświadamiał mi, że niedługo stanie się coś złego. Może za chwilę, może za kilka dni, a może godzin. Niedługo potem dostałam telefon, że cała moja rodzina nie żyje. Ktoś ich zamordował, pisząc ich krwią na ścianie. Nie przeszkodzicie mi. Ona należy do mnie. Nie będzie nikogo ważniejszego. Upuściłam telefon na podłogę, osuwając się na ziemię. Wtedy sobie przypomniałam, że Walter pytał się kiedyś, czy kocham rodzinę. Odpowiedziałam, że to oczywiste, uśmiechając się. On wtedy zrobił minę, jakbym powiedziała mu, że zabiłam jego kota. Nie, to głupie. Przecież to na pewno nie on. Chłopak ma dwadzieścia jeden lat, jest szczery, radosny i dobrze wychowany. W nagłym ataku paniki sięgnęłam do szuflady, poszukując tabletek nasennych. Połknęłam wszystkie za jednym razem, popijając winem robionym przez ojca. Zasnęłam. Obudziłam się, czując czyjeś palce wkładane głęboko do gardła. Nagle wzięło mnie na wymioty. Zwymiotowałam rozpuszczone już tabletki. Obróciłam się i załzawionymi oczami zobaczyłam zapłakanego Waltera, po czym znowu straciłam przytomność.
Popadłam w głęboką depresję. Walter był cały czas przy mnie. On i moja przyjaciółka Amanda. Tak nam minęło kilka miesięcy, zanim znów zdecydowałam się wyjść z domu. Walter i Amanda nigdy się nie lubili. Jednak mój umysł, cały czas odurzany lekami od psychiatry, już nie potrafił trzeźwo myśleć. Amanda chciała mnie zabrać na imprezę urodzinową swojego brata. Zobaczysz, nie będzie dużo ludzi. To będzie kameralne przyjęcie, a tobie to dobrze zrobi. Przynajmniej się uwolnisz na chwilę od tego dziwaka. Zamrugałam zdziwiona. Waltera? No, a o kogo może chodzić? Koleś jest jakiś dziwny, warczy na wszystkich wokół ciebie. Po prostu się martwi. <laughs> Tak bym tego nie nazwała. To jest jakaś chora zazdrość. Nie odpowiadałam. Nie byłam zbyt rozmowna od czasu tragedii. Nazajutrz ubrałam się znowu cała na czarno i wyszłam spotkać się z Amandą. Miała po mnie przyjść na przystanek niedaleko mojego domu. Po drodze zauważyłam coś dziwnego w parku. Podeszłam bliżej. O Boże, to było ciało Amandy! Rozprute i powieszone na drzewie. Zemdlałam. Obudziłam się w domu, zobaczyłam Waltera. Otworzyłam szeroko powieki i podniosłam się z łóżka.
Wiem. Już wezwałem policję, a ciebie przyniosłem tutaj. Poszedłem za tobą, bo zgubiłaś po drodze klucze do domu.
Pomachał mi kluczami przed nosem i uśmiechnął się.
Prawie jak z dowodem, pamiętasz?
Znowu dostałam ataku paniki. Spojrzałam na szafkę z lekami, ale Walter podał mi taką dawkę, która mogła mnie odurzyć, ale nie zabić. Zasypiając, przypomniałam sobie, co było napisane na drzewie, na którym wisiało ciało Amandy. Nie wtrącaj się. Kilka tygodni później, po przemyśleniach o wszystkim, co się wokół mnie dzieje, spakowałam się, wsiadłam w pociąg i wyjechałam, nie mówiąc słowa Walterowi. Nie mogłam dłużej żyć w tej niepewności. Musiałam się w końcu uwolnić. Zaczęłam życie od nowa. Zyskałam nowych przyjaciół, sąsiadów. Zaczęłam się znów otwierać na świat. W moje dwudzieste drugie urodziny po raz pierwszy od dawna włożyłam kolorowe ubrania. Przystroiłam mieszkanie i czekałam na gości. Nagle usłyszałam dzwonek do drzwi. Gdy je otworzyłam, ukazał mi się szkarłat krwi. Wszyscy nieżywi, z twarzami powykrzywianymi z bólu, leżeli na podwórku. A na wycieraczce karteczka. Tylne drzwi się zamyka. Zamknęłam drzwi, pobiegłam po telefon. Na ścianie znowu wiadomość. To twoja wina. Chwyciłam komórkę. Ktoś wyciągnął kartę SIM. Obróciłam się, żeby uciekać i wtedy go ujrzałam. Walter stał i patrzył na mnie spokojnie.
Witaj, kochana.
Chciałam uciekać, ale złapał mnie i rzucił na łóżko. Przytrzymał mnie, zaczął całować, szarpiąc mnie za włosy i wbijając pazury do krwi w moje ciało. Zaczęłam krzyczeć. Podniósł mnie i rzucił o ścianę.
O nie. Nie będę się tobą dzielił. Chroniłem cię, a ty uciekłaś ode mnie. Zostawiłaś mnie jak jakiegoś śmiecia.
Między jego krzykami a swoim płaczem usłyszałam syreny policyjne. Ktoś zauważył masakrę przed domem. Złapał mnie za włosy i pociągnął do góry. Wtedy pojawili się policjanci. Strzelili mu w nogę, po czym skuli i zabrali. A mnie zawieziono do psychiatryka. Spędziłam tam pięć lat. Pięć lat wśród ludzi psychicznie chorych. Kiedy wyszłam, nie wiedziałam za bardzo, co ze sobą zrobić. Wróciłam do mojego rodzinnego domu. Moje dwudzieste siódme urodziny. Wyszłam po zakupy, wracając jak zawsze zerknęłam na tablicę ogłoszeń. Zdębiałam. Na tablicy widniała podobizna Waltera z nagłówkiem Poszukiwany. Z płaczem pobiegłam do domu, zamknęłam się na trzy spusty i schowałam w łóżku w swoim pokoju. Leżałam tak pod kołdrą płacząc, kiedy nagle usłyszałam.
Witaj, kochana. Zgubiłaś coś.